Jest pani chyba najbardziej wdzięczną e, do obserwowania gwiazdą na Facebooku. Skąd się biorą pomysły na tak fascynujące wpisy?
Ja bez przerwy mam pomysł. <laughs> I całe szczęście, że istnieje Facebook, bo nie wiedziałabym, co z tym zrobić. Nie wszystko można od razu ugotować, nie wszystko można od razu zrealizować, a Facebook jest takim źródłem trochę oddawania tej, tego nadmiaru energii, który noszę w sobie i bez przerwy chciałabym komunikować i zmienić życie normalnych ludzi, powiedzieć ludziom, którzy myślą, że ich życie jest tu i teraz, jest nudne, że może być kapitalne, tak? Że wystarczy mieć jednak pasję, zainteresowanie się jakimś konkretnym tematem, żeby szaleć ze szczęścia i mieć pieniądze.
Jest pani obecna tam prawie dwadzieścia cztery na dobę. Kiedy pani śpi?
Znaczy, z tym mam problem, <laughs> bo kończę zazwyczaj nagrania dziesiąta, jedenasta w nocy, zaczynam je dosyć późno, bo wtedy mam najlepszą energię. No i potem jestem tak nakręcona, że muszę się odkręcić. <laughs> Więc to odkręcenie polega na tym, że zaczynam właśnie pisać na Facebooku, robić zdjęcia, przeglądać materiał zdjęciowy, który zrobiłam w ciągu dnia, zacząć tworzyć jakieś nowe dania, dyktować torty cukiernikom o czwartej rano, nowe przepisy z głowy. I wtedy jestem najbardziej twórcza, mam święty spokój, nikt do mnie nie dzwoni, to jest mój ukochany czas. Naprawdę trudno ze mną wytrzymać, do piątej rano jestem czynna, po czym do godziny dziewiątej rano jestem nieżywa, bo śpię.
E, Prowadzi pani taką delikatną wojenkę z hejterami, ale w takim swoim stylu. E, Dość celnych i szybkich e, ripost. E, I teraz pytanie, czy to jest metoda?
Nie wiem, czy to jest metoda, to jest moja dusza. Ja nie robię tego metodycznie, robię to z temperamentem i gdybym mogła czasami im ukręcić głowę, za to, że to, co robią, to jest strata czasu. Czasu, który mogliby poświęcić na budowanie siebie, budowanie fajnych, konkretnych wartości. Niszczenie jest najłatwiejszą rzeczą, budowanie bardzo trudne i to jest pójście na łatwiznę i życzę im, żeby zaczęli pracować.